Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zaśpiewam tę pieśń w poście. Tylko kilka zwrotek, pozostałą resztę jak ktoś dokończy. Dla wszystkich ludzi, którzy chorują, jak ktoś dokończy, żeby Pan Bóg go obdarzył łaską, żeby wyzdrowiał. Proszę dokończyć pozostałą resztę. Bóg zapłać. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czym em zasmucił, albo w czym zawinił? Jam cię wyzwolił z mocy faraona, a tyś przyrządził krzyż na me ramiona. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, czemżem zasmucił, albo w czym zawinił? Jam cię wprowadził w kraj miodem płynący, tyś mi zgotował śmierci znak hańbiący. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czym em zasmucił, albo w czym zawinił? Jam dał ci berło Judzie powierzone, a tyś mi włożył cierniową koronę. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czymem zasmucił, a w czymżem zawinił? Jam ciebie szczepił, winnico wybrana, a tyś mnie poił octem swego Pana. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, Czemżem zasmucił, albo czym zawinił? Jam dla cię spuszczał na Egipt karania, a tyś mnie wydał na ubiczowania. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił? Czymżem zasmucił, a czymem zawinił? Jam ciebie karmił manną, rozkoszami, tyś mi odpłacił policzkowaniami. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił? Czemżem zasmucił, a czymżem zawinił? Jam był ci wodzem w kolumnie obłoku, tyś mnie wiódł słuchać Piłata wyroku. Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił? Czemżem zasmucił, a czymżem zawinił? Proszę resztę dokończyć swoimi słowami. Szczęść Boże.